A to czy pójdzie wątpię. Ale dobrze. To też jest kwestia ułożenia, prawda?
Mhm.
Jak człowiek stanie dobrze, to...
No.
Ale nie wszystko.
Teraz jest dobry czas na wyrywanie, bo ziemia jest jeszcze wilgotna, więc idą całkiem nieźle.
Te są bardzo, znaczy bardzo jakościowe. Ale jest. A z tych pokrzyw, <laughs> to jest jedna kwestia, ja mnie zjadł w połowie, a i tu zostało, wie pani, trochę tych gąsienic, rusałki pokrzywnej. I czy nie szkoda ich, ja ich kilka przyniosłem.
Aha. No ja je tam wrzucę między te dziewanny. Ich jest tyle w tym roku.
Może ich na ognisko nie wozić, nie? Po prostu. Gdzie się odrzuci. To one się znajdą inną pokrzywę. A nie.
Pokrzywę to ja wyparzę.
Wyglądało to gorzej. Jakoś się rozruszałem. Chyba pomoc pani ojcu trochę.
No.
Rzeczywiście coś dał.
No super.
Bo tak poczułem bardziej, że jakby moc te mięśnie tu pracują.
Mhm.
No, no wszystkie tak.
Dobrze, dobrze panu idzie.
Taka zachęta jak na pierwszy raz od 15 lat. Najgorzej.
Mhm.
Ale to nie znaczy, że dobrze.
Dobra.